Halo, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku recenzja tej oto wyrzutni Nerf Rampage. Jest ona wyposażona w magazynek o pojemności dwudziestu pięciu strzałek, który można wyjąć, no i, i mieści aż dwadzieścia pięć strzałek. Jest to magazynek bębenkowy, który w razie zablokowania można odblokować. Ma, wyrzutnia posiada też dwa szyny taktyczne na górze, z przodu i z tyłu. E, no co o nim jeszcze powiedzieć jeszcze? Mamy tutaj jeszcze miejsce na kolbę, którą możemy domontować. Ja domontuję kolbę od Retaliatora w wersji X D oraz jakiś celownik do nerfa.
Pokaż, jak się prezentuje.
Montujemy to i tak wygląda nasza wyrzutnia. W pełni uzbrojona. Ewentualnie można byłoby jakieś inne dodatki dodać. Teraz przechodzimy do testu strzelania. Mamy tutaj ustawione sześć celi, które będziemy zastrzeliwać. Nasza wyrzutnia też jest prze-, e, przeładowana i czas strzelać. Bęk. No i wszystkie cele zestrzelone, wyrzutnia strzela bardzo dobrze. Teraz tryb szybkiego strzelania. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Nie zapomnij zostawić lajka w górę, oczywiście komentarz, subskrypcja, no i nie zapomnij też o dzwoneczku.